Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Miłowa, a właściwie witam Was na wyspie Twiki. Właśnie sobie jemy śniadanko z Lucynką, zobaczcie, jak ona się strasznie zjarała. <laughs> Jeszcze jest ciemno, bo już dopiero świta, już nas tu poranek zawita. <laughs> Także wiecie, posprzątaj po sobie, ok. I zabawa. No nie wiem, czy ci tu podrośnie zabawa, jak będziesz kopać sobie coś tutaj. O to, oglądaj. Nie wiem, to chyba kawałek drewna. Może szukaj muszelek. Tak, okej. Pojaśniało. Oczywiście tutaj chwilkę ścineczki było, ale to nic. <laughs> Okej, także idziemy sobie szukać oczywiście skarbów w piasku, bo to mi się bardzo podoba. Lubię takie znajdźki. <laughs> Okej, no i co? Co tutaj? Aha, nie możesz podejść. No dobra, trudno. To po prostu szukaj muszelek. Kurczę, nie wiem, ja już nie pamiętam. Bardzo, bardzo dawno graliśmy tą Lucynką. Mamy strasznie dużo <laughs> rodzin do ogrania. Kurczę, ona od rana chce na tą huśtawkę, także dobrze, niech sobie idzie już, trudno. Czy ona w ogóle chodzi w piżamie? No trudno. Aha, czyli podeszła. Okej, no dobra, niech sobie robi co chce. Tylko ja bym chciała tutaj jeszcze zobaczyć. Tak, na czym my ostatnio byliśmy? Kurczę, ja nie pamiętam. Czy to na niego muszę kliknąć? Zarezerwuj wyprawę. Co tu jest ciekawego? Zaraz, ze szklanym dnem przelot helikopterem. Paralotnie. Kurczę, ja nie pamiętam, na czym ostatnio byliśmy, wiecie? Na tych łodziach może byliśmy chyba. A przelot helikopterem spróbujemy. Zobaczymy, ile to w ogóle będzie kosztować. Wydaje mi się, że sporo. Także <laughs> zobaczymy. No i chciałabym jakiegoś tutaj tubylca znaleźć. Wiecie, za osobę. Dobra, bierę. Słuchajcie, bierę. A co tam jestem na wakacjach, także chodź, podejdź tutaj. Ale ciekawe... O, jest! O! Wow! Wow! Ale helikopter! Wow, jaki wielki, niebieski, świetny. I kobieta prowadzi chyba. Ten helikopter, patrzcie, wow. Tu już się na wycieczkę, super. Nie, to chyba helikopterem nie leciliśmy, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Wow. Ekstra. <laughs> I co, wsiadłaś? Patrzcie, ona siada sobie. Tak podeszła, żeby usiąść, ale chyba... Ale usiądź, bo startuje helikopter, masakra. No dobra, trudno. Stojąc ruszył helikopter, więc nie wiem, czy ona tam się <laughs> nie wywali i wróci cała i zdrowa. Nie wiem, kurczę, ile ta wycieczka będzie trwała.
Przelatuje nisko nad drzewami, gdy podróżni zauważają, że do wnętrza pojazdu dostała się pszczoła. Czy powinni otworzyć okno i pożegnać owada, czy spryskać ją sprayem na robaki? O matko, ani jedno, ani drugie, <laughs> kurczę, nie wiem. O masakra, nie no, boję się trochę. No dobra, a to... Nisko nad drzewami. Dobra, to otwórzmy okno. <laughs> Po otwarciu okna pszczoła szybko wylatuje, wdzięczna za odzyskanie wolności. Wszyscy oddychają z ulgą i zdobywają punkt. O, wow. <laughs> Widzicie, czyli jednak dobrze. To otwarcie. Czekajcie, kto to jest? Kto to jest tutaj? A, myślałem, że ktoś tu tańczył, ale nie, to chyba nie. To wszyscy są <laughs> takimi <laughs> podróżnikami. Za kolejną dobę hotelową. Nie no, płacę, tak? Dobra, to chodź podejdź już, odejdź od tego wielkiego, wielkiego helikoptera. <laughs> Okej. Kurczę, no, nie ma tu żadnego tubylca, ja bym chciała z kimś pogadać. Nikt tutaj w ogóle nie chodzi. Słuchajcie, a może wybierzemy się jeszcze na jakąś na przykład parcelę. Idź na parcelę publiczną. Zobaczmy jak to... No już, już poleciał. Wyspa Twiki. Hotel, gorące źródła. Hotel to nie, majestatyczne ruiny. O! Molo na plaż, ośrodek, plaża południowa. Tak, jedziemy tu, najpierw do tych ruin. Czekajcie, o tu lecimy. Dobra, ja zaraz się do was odezwę, jak już dojedziemy na miejsce. Ona chyba idzie na piechotę w ogóle. Okej, to zaraz wracam. Okej, wchodzimy na wyspę. Nie na wyspę, tylko na te ruiny. Zobaczmy, co tu w ogóle jest. Okej, tutaj jakieś... Wymocz się w gorących źródłach. Okej, idziemy. Idziemy się wymoczyć. <laughs> Kurczę, śmiesznie to. Okej, przebrała się w strój i sobie tutaj weszła się moczyć. Czyli na zasadzie takiego jacuzzi. No okej, dobrze. Tutaj są toalety, tutaj wrzuć mydło, złóż ofiarę. No złóż ofiarę, zobaczymy, a to co? Wrzuć mydło. Nie, nie będziemy wrzucać. <laughs> Nie będziemy takimi łobuzami. Tutaj możemy sobie coś zjeść, okej. I to tyle, tak? Nic tu więcej. O, szkoda, że tutaj nic nie można takiego, wiecie, ciekawego znaleźć. Aha, tutaj tak sobie, wiecie, rozglądam się, ale <laughs> chyba nic tutaj nie znajdziemy. No dobra. Tutaj patrzcie, jakie są posągi. No dobra, ale wymoczyliśmy się w źródłach, także to chyba jest lecznicze dla nas. <laughs> Złóż ofiarę, kto to jest w ogóle? A jest tubylczyni. Tubylczyni? Nie wiem. <laughs> Okej. Dobra, no już wymoczyłaś się, to idź teraz. O, higiena ci podskoczyła, także super. Tylko przydałoby się gdzieś skorzystać. Kurczę, tak się troszkę czasami przycina. Nie wiem, czy mi przypadkiem głosu nie ścina, bo to czasami tak jest, <laughs> że jak mi się gra przytnie, to i głos. A później brzydko go słychać. Okej.
Rzuciłaś, tak? Ofiarę. Dobra, super. To może coś tutaj miłego. Przyjmij to proszę na znak wdzięczności za twoje uczynki. Sprawdź wyposażenie. Co to takiego? Ojej, jakąś palmę dostaliśmy, słuchajcie. Super. A możemy jeszcze raz złożyć ofiarę? No to złóż. Zobaczymy. Może coś innego dostaniemy. Jakieś prezenty, słuchajcie, od Boga. Aha, znowu palmę. No dobra, trudno. Chodź tutaj sobie skorzystaj, bo potrzebujesz. I może, słuchajcie, coś zjemy? Ale i komfort urósł, patrzcie. Może coś sobie tutaj zamówimy. Ciekawe, czy to jest takie jedzenie... O właśnie, patrzcie. Mai Tai. Żeberka. Niespodzianka ananasowa. Nie, to weźmy to jakieś Mai Tai. Ja nie wiem, co to jest, ale <laughs> spróbujemy tego. Tylko najpierw siusiu. No niestety. Potrzeby na wakacjach też mamy. No trudno. <laughs> Dobra. Siusiaj, siusiaj i będziemy tutaj zaraz jedli. I wybierzemy chyba się gdzieś jeszcze. Ojejku, ale mi strasznie klatkuje, widzicie to? Szkoda, że tak się dzieje, no ale rozumiem. Wakacje. <laughs> Dobra, także wybierzemy się chyba jeszcze gdzieś, może, no nie wiem, kurczę, na plażę. Może ona, wiecie, no chciałaby w końcu, jest łowczynią, tropicielką wielorybów, <laughs> więc myślę, że ona bardziej, wiecie, ją interesuje właśnie te morze, czy to ocean, no nie wiem, gdzie ta wyspa leży. Dobra, idziesz coś zjeść, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w ogóle. I co to będzie dobrego? 25 wydaliśmy na to, ale spoko. Takie same ceny praktycznie są wiecie, w kuchni, w hotelu, nie? Także spoko. Gotuje nam coś? Miejscowy kucharz, dobrze. Czekamy. Wow, pyszne. Jakieś ziemniaczki, mięsko. Te owocki, <laughs> warzywka, no ciekawie. Oglądaj. No i chyba nic takiego ciekawego już więcej nie możemy robić. Może jeszcze, słuchajcie, złapiemy motyle. Zobaczymy, czy nam się uda. Okej, zjadłaś. No i super. Zniknie ten talerz, czy on zabierze ten kucharz? No nie wiem, czy ta kucharka chyba, no nie wiem, czy to... Okej, może złapiemy te motylki. Może to wiecie, to są jakieś inne motylki niż takie, co mamy w domu. Spróbuj złapać, może ci się uda. <laughs> Okej, ósme logiki i maksymalnie kondycję. No dobra, zobaczymy, jak to tam nam wyjdzie. Coś nie możesz złapać. Z tego co widzę, łap owady jeszcze raz. Okej. Ale te owady są za twoimi plecami, wiesz? To nie wiem, czy je złapiesz, czy nie. <laughs> Kurczę. Ja nie wiem, co ona robi w ogóle. Dobra, no. Jak nie możesz złapać, to trudno. Złap te... O, jest, złapała żuka. Okej. <laughs> Ale złap sobie motylka. Chciałabym coś przywieźć jednak <laughs> z tej podróży. Dobra, idziemy na parcelę. Inną publiczną parcelę. Kurczę, znowu jej higiena spadła.
Inoze.
Tutaj sobie śpimy dobrze. Drewniany hotel nie, gorące źródła. Wiecie co, już tak, gorące źródła już się wymoczyliśmy, także nie wiem, co tam mogłoby być jeszcze innego. Może po prostu molo na plaży? Czy tam plaża południowa? No nie wiem. Molo na plaży, plaża południowa, może molo. Słuchajcie, potem specjałów, niezwykły sklep z biżuterią, drobiazgami po ognistej zabawie. A tutaj przyjedź, podziwiaj piękne piaski, woda. Gdzie? Nie, okej. No dobra, to tutaj pójdziemy sobie na plażę, słuchajcie. Także odezwę się do Was, jak już dojdziemy na miejsce, bo tu wszędzie widzę, na piechotkę chodzimy, nie taksówkami. <laughs> Okej, jesteśmy już. O, patrzcie, jest 19, już się ściemniło. O nie, a ja chciałam się opalać, patrzcie. O, kurczę, szkoda. No nic, dobra. Znaleźć skarby. Dobra, kopiemy w poszukiwaniu skarbu i zobaczcie, tu w ogóle można coś kupić. Jakieś kup. No dobra, zobaczymy, co tam. I tutaj kup biżuterię. No zobaczymy, co tutaj będzie. Dobra, to najpierw kup. Zobaczymy, w jakich to w ogóle cenach jest. Nie, nie, nie. Chodź tutaj, kup najpierw.
Bada.
No i później to jeszcze. Kliknęłam ci. A tutaj jest więcej tubylców chodzi.
I better save Frumen.
Aha, że w sensie taką biżuterię możemy sobie kupić. Nie, to nie kupujemy chyba. No zobaczmy, w jakiej cenie. No tylko dwie pary. Znaczy, no, 98. No nie wiem. Nie wiem, czy to jest sens kupować. Może jakąś pamiątkę? Aha, to dostaliśmy w sumie. No to nie, to na razie nic nie bierzemy, bo to nie jest nic specjalnego. Spróbujmy tutaj kopać. Poszukiwań. W ogóle to można wejść gdzieś jeszcze na górę. Gdzie tu się wchodzi? Aha, tutaj, <laughs> okej, no dobra. Nie, no to nie wchodzimy. Niech będzie tak, jak jest, ale ten statek mnie ciekawi. Przejść po trapie, wejść na bocianie, stanie za sterem. No to wszystko wypróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy ją będzie widać, czy nie. Czy tu można wejść? Wow, ciekawy ten statek. Bardzo. <laughs> Kurczę, ciekawi mnie to, ale ona chce najpierw tutaj znaleźć muszlę, także baw się w piratów. No dobra, spróbujemy. Ja nie wiem, jak to się bawi w piratów, chyba tutaj. <laughs> Zwiedzaj. Okej, dobra. Wszystko po kolei zrobimy, wiecie? Mam nadzieję, że mi tutaj wytrzyma kość. No super, chciałam, żeby znalazła muszelkę, no ale trudno. O, czekajcie, czekajcie, popatrzymy, jak ona wchodzi po schodach, okej. O, wow, uważaj! Kurczę, bo zlecisz. Ale numer. Wow, wow, uważaj. <laughs> Szkoda, że już jest ciemno, nie? Wejdź na bocianie gniazdo. Zobaczymy, czy ją będzie widać na tym bocianim gnieździe. Gnieździe. <laughs> Aha, to są takie schodki, taka drabinka jakby, tak. I wejdziesz tutaj aż, ojej. Tam jak wszyscy poszli jeden za drugim.
Wow, ale masz widoki, no nieźle. Stań za sterem, podnieś flagę piracką, tak?
Chechu! Zamote!
Fechtuj szpadą, okej. Zwiedź i przeszukaj kajutę. Okej, dobra, zobaczymy. Ale super ten statek, ja nie wiedziałam, że tutaj taki jest. Coś chyba teraz mi się kojarzy, wiecie, jak już weszłam, że tutaj było coś takiego faktycznie może kiedyś, ale nigdy tu nie byłam chyba. O, za ster, patrzcie. Piratka prawdziwa. Okej, tutaj flagę podnosi, tak? Gdzie ona? O, wow. O, wow, nieźle. <laughs> Ściągnij piracką flagę, okej. No nie, no nie ściągaj. Aha, tu jest taki ludek, <laughs> którego możesz bić. Okej, super. I co tam dalej? Zwiedź okręt. Okej, czyli po prostu sobie chodzisz i patrzysz. A nie, weszła tam, patrzcie. <gasps> Wow. Weszła pod spód. Chyba, wiecie, pod podkład. Pod podkład, pod pokład. <laughs> O matko, przepraszam. Ale jest to normalnie fascynujące. O! Kapitan! What? Stań za sterem. A nie możesz... Gdzie jesteś? A czemu tu się nagle pojawiłaś? A przejdź... Kurczę. Patrzcie. Pochwal, podziwiaj. Idź zagadaj z tym piratem. Nie szukaj teraz żadnych tutaj i nie buduj nic. Idź szybko. Patrzcie, no jak się uparła na ten... Ach, co za typ. Co za typ. <laughs> Idź pogadaj z nim, bo to jest... Patrzcie. Ale nie słychać w ogóle tego. Zawołaj dowcip. O, słychać teraz ich rozmowę.
Benamasa, Mupe, Monafiba. Staflami.
Wow, nieźle. Baw się jeszcze dowcip i pochwal jeszcze raz.
Staflame. Wa. Chakasi.
Zwiedzaj.
Tisa wa jaja.
Kurczę, szkoda. Myślałam, że coś znajdzie, wiecie? Wiecie, na tym statku. Baw się w piratów. Możesz bawić się w piratów, czy nie? <laughs> Chyba nie za bardzo. Tutaj widziałam, że są prysznice, także ja bym z chęcią skorzystała z tego prysznica, proszę. Jeszcze możemy coś nawet chyba sobie zjeść. No, już śmierdzisz nawet, no wiesz co. Wstydziłabyś się. <laughs> Aha, to możemy w ogóle się przebrać, ubrać te kolczyki, co tutaj sobie kupimy, ale może na razie nie.
Beya.
Aha, i ciuchy też możemy kupić, super. Ale może coś sobie zamówimy do jedzenia, może ananasową niespodziankę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobrze, ale jest już późno, kurczę. Ciekawe, jak wrócimy na tamtą parcelę, czy tam, która będzie godzina. Wydaje mi się chyba, że dalej ta sama, bo tutaj jakoś tak czas trochę chyba inaczej idzie.
Tak mi się wydaje, ale jeszcze spróbujemy sobie coś zjeść, tą ananasową niespodziankę. To mnie ciekawi. O, muza leci, no fajnie. <laughs> Fajne są te miejscóweczki, naprawdę, świetne. Na poziomie The Sims 2, moim zdaniem, majstersztyk. <laughs> Okej, kurczę, no opalać się dopiero możemy rano. O, ananasowa niespodzianka, patrzcie. Fajnie wygląda, jakieś krewetki z ananasem, super. No dobra, to chyba spadamy do domku, troszkę się wyspać. Możemy iść jeszcze na tą jakąś? Co tu jest ciekawego? Naszą paralotnię, no dobra. Później sobie pójdziemy na jakąś wycieczkę, ale na razie wracamy do domu się trochę wyspać. Bo kurczę, jednak jesteśmy już zmęczeni. <laughs> Jesteśmy, <laughs> zobaczcie, ona już się wyspała, bo wróciłam i od razu położyłam ją spać, także dopiero teraz do Was wracam. I co, idziemy się opalać, bo ona ma takie, a nie, już nie ma tego pragnienia, no to nie, bo już jesteś spalona wystarczająco, <laughs> chociaż już ci ledwo co przeszło. To wiecie co, wybieramy się na wycieczkę. Tak, zrobimy jeszcze, co tu jest ciekawego, Cię zapytaj i wybierzemy się na wycieczkę Łódź ze szklanym dnem. Wow, to jest nieźle. Gdzie jesteś? Tutaj. Okej, w piżamie, no tak trudno. <laughs>
Rosso.
Okej. I co tutaj nam powiesz ciekawego?
Vivian.
Miejscowi powitanie, okej.
Rakrana Batulu.
I co, lecisz? Obejrzyj. 100. Chcę, tak, chcę. Lecimy. Przebierzesz się, czy tak w piżamie? O, patrzcie, jaka fioletowa taksówka. Kurczę, jakie różne kolory tych taksówek. Ciekawe, czy to też będzie coś, wiecie, do wyboru. Kurczę, ja się boję to wybierać, bo nie chcę, żeby jej się coś stało. Okej. I co? Czekamy, tak? No dobra. Ciekawe, o właśnie, podczas podróży łódź mija teren klubu nurkowego bez żartów. W łodzi nurków skończyło się paliwo i potrzebują pomocy, aby dostać się do przystani. Czy grupa powinna przerwać swoją wyprawę łodzią o szklanym dnie i natychmiast powrócić, czy pozwolić dołączyć do nich? No dołącz, trudno. <laughs> Mając na pokładzie klub, wycieczka edukacyjna zmienia się w wesołą zabawę. Łódź płynie wśród raf, a członkowie klubu zakładają nosy klaunów. O matko. Dobra, okej. Zdobywają punkt logiki. Super. <laughs> Słuchajcie, my z logiką pełną chyba wrócimy z tego wypadu. No. <laughs> Dobra, super. Spełniło się, patrzcie. Spełniło się pragnienie, super. 9. poziom. No dobra, zobaczymy. Do kogoś do sprzątania? Nie, no, może na razie nie. Chodź tutaj, spróbujemy, że może coś znaleźć. Szukaj muszelek. Jeszcze chciałabym jakąś muszeleczkę znaleźć. Nie wiem, czy ty dasz radę to ogarnąć. <laughs> I może się wybierzemy jeszcze na jakąś wycieczkę, na tą trzecią, ale może to już jutro, żeby tak wiecie, każdego dnia... O, znalazła coś.
Kolorowe szkło. <laughs> Super, super. Dobra, głodni jesteśmy, tak? Czy tutaj coś do jedzenia jeszcze możemy dostać? Bo tutaj żadnej kuchenki jako taką nie ma. Musimy zamówić, tak? Obsługa hotelowa, 1 sim. A, słuchajcie, może płatki, czy tam zapiekankę za 5. Myślę, że to będzie tanie i dobre. Okej, to możesz sobie skorzystać jeszcze tak szybciutko, zanim on ci to przyniesie. Nie, nie, już nie oglądaj telewizji, tylko chodź usiądź sobie. Tak, on już ci niesie to jedzonko, także zaraz będziesz szamać i wybierzemy się gdzieś. Okej, zapiekanka. No i jedz. Okej, zapłacimy tak, zapłacimy za to, bo jeszcze chciałabym tu chwilkę spędzić, jeszcze się wybrać gdzieś na jakąś parcelę. Idź na parcelę publiczną, tak, pójdziemy jeszcze gdzieś się wybierzemy. Może do tych drugich ruin, zobaczymy, co tam ciekawego było. Okej. No i dobra, czekajcie. Wioska owocowo. Kupuj produkty. <laughs> Nie, no nie będziemy tutaj soków żadnych robić. Rajska plaża. Ukochaną osobą. Egzotyczne miejsce na wyspie. Oferuje cudowne jedzenie i wspaniałą zabawę. Prastare ruiny. Która budowa... Okej. Możemy... Tajemnice. No dobra, to przyjedziemy tutaj jeszcze. Okej, lecimy. Oczywiście z buta, tak? <laughs> No dobra. To idziemy i ja się do Was odezwę, jak już dojdziemy na miejsce. <laughs> Okej, jesteśmy. To trochę większe niż te poprzednie ruiny. Zobaczmy, tu jest na górze sklep. Tutaj są toalety, okej. Kurczę, ze wszystkimi chcę się witać. Nie, nie, na razie nie witaj, tylko chodź, wymocz się, bo takie masz pragnienie. Także wymocz, wymocz się, wymoczku. <laughs> Okej, tutaj w sumie też nic ciekawego tak naprawdę, tylko to. Usiądź i złóż ofiarę. I zobaczcie tutaj, co jest. O wow, znikło mi, znikło. Jak się... O, jest. Nie, jak się zbyt zbliża, to znika. Ale patrzcie, jakiś dinozaur. Szkoda, że nie możemy tu podejść. No nic. <laughs> Idziemy, słuchajcie, się wymoczyć znowu. Tak. Okej, co ty chcesz? Kupić pamiątkę. No dobra, no to kupisz sobie, no trudno. <laughs> Straćmy, no. Straćmy te pieniądze.
Fishalon.
Ale ona sobie, patrzcie, wygodnicka leży, rączki na tym, super. No dobra, lecimy. To może najpierw idź kup tą pamiątkę, a później przyjdziemy tutaj sobie usiąść, pomyśleć, złożyć ofiarę. Zobaczymy, co to tam wyjdzie z tego. <laughs> Dobra, już wyłaź z tych gorących źródeł, kurczę. O, może obniżę. To wtedy lepiej będziemy chyba ją widzieli.
Baba?
Ale co się dzieje? Nie możesz? No dobra, to zaraz później jeszcze pójdziemy po tą pamiątkę. Niech będzie. Tutaj, kurczę, patrzcie. Oglądaj. Bo wiecie, <laughs> ja już jestem przyzwyczajona z tej, z czwórki, że tu, z czwórki, z trójki, wiecie, z tych wymarzonych podróży, że tutaj coś można znaleźć na ścianie, ale to chyba to tylko takie, wiecie, niestety nieużytkowe. <laughs> Gdzie sobie siadasz? Aha, tutaj. O, rączkę sobie moczy, słuchajcie, ale oparta jest normalnie jako fotel, a za sobą nic nie ma. No dobra, już wystarczy tego siedzenia. <laughs> Złóż ofiarę, ale patrzcie, fajne małpki. Takie chyba to małpki, nie wiem. Okej, wrzuciłaś pieniążek, super. I co dostałaś? Nic? No to jeszcze raz złóż ofiarę. Co to za jakieś oszustwo, patrzcie, no. Kurczę, nie daje nam żadnego prezentu. Dobra, to chodź, kupimy sobie same ten prezent, trudno. <laughs> Co ci się nie podoba on tak bardzo, no. Trudno, no musisz go znosić, bo on tutaj <laughs> zabiera cię na różne wyprawy. Okej. Tak, no dobra, to kupmy sobie to w takim razie. Trochę drogie, no ale skoro masz takie pragnienie, to niech będzie.
Ashoni.
Okej, trochę... O, patrzcie, gada z nami, ale wolałabym z tubylcem pogadać. No, ale widzę, że chyba nie ma. No nic. Zjeść na miejscu z jakimś simem? Nie, zobacz, co tu jest ciekawego. Czy on powie coś innego, czy nie? Zobaczymy, co on nam tu powie. W ogóle, patrzcie, ta budka jest tak dosyć daleko ustawiona od ulicy. Nietypowo. No, powiedz nam, co tutaj ciekawego może być.
Oh.
Na wybrzeżu niespokojny duch jakąś tajemnicą. Ciekawe. Dobra, może kop w poszukiwaniu skarbu. Może to będzie lepsze. Nie, nie idź tam, nie gadaj z nim. <laughs> Okej. Kurczę, słabo ją tu widać przez te ruiny, no. Jakoś tak zasłaniają nam <laughs> widoki. Spróbujemy kopać. Zobaczymy, czy coś może znajdziemy. Tutaj ciekawszego. Okej. No strasznie mi klatkuje, nie wiem czemu. No trudno. Okej, tak, kop, kop. I co? Coś znajdziesz, czy nie? No bo jestem ciekawa, no. <laughs> Może jeszcze sobie coś zamówimy. Te żeberka la lula. Chyba tak, nie wiem. Lu, a, u, lu, a, u, chyba tak. O, nie, dobra, już kliknęłam to raz. Tylko raz zjedz. Jest, znalazła coś, super, tylko szkoda, że to się nie pokazuje co. Kamień, wow, no super, no gratulacje, no takiego znaleziska to... Ach, <laughs> dobra, zamawiamy coś, patrzcie, ten typ dalej tutaj z nami siedzi. O, my już to jedliśmy. <laughs> Chyba było dobre. <laughs> Dobra, czekamy teraz na drugą Porcję jedzenia. O Jezus Maria, jaka świnia. To też jakaś fasolka, jakieś mięsko chyba, tak? Żeberka znaczy.
Aisha.
I ryż. No dobra, czyli takie wiecie, no, lokalne dania.
Vavenimsa.
No dobra, to chyba spadamy do domku, bo co by tutaj ciekawego jeszcze do roboty? Chyba nic, no. Nie dostaliśmy żadnego prezentu. Od tamtego dostaliśmy dwa, od tego żadnego. Od tego Boga czy jakiegoś, nie wiem co to jest. <laughs> Także no niestety nie możemy podejść tutaj grzebać i szukać szczątków dinozaura niestety, ale i tak fajnie to wygląda. Także jemy i spadamy no, na Hausen, bo tam trzeba jeszcze trochę poszukać jakichś skarbów. To mi się wydaje, że będzie spoko. <laughs> No dobra, to już odezwę się do Was, jak dojdziemy do domu. Okej, jesteśmy w domku i szukamy sobie muszelek. <laughs> O proszę, już się ściemniło. Wow. Znaleźliśmy muszelkę, ale może wiecie co, już pójdziemy się wykąpać trochę. O, proszę, skorzystaj, weź sobie może nawet kąpiel z bąbelkami, a co tam? O nie, tutaj ten talerzyk nam zaśmierdł, nikt go nie sprzątnął, trudno, to my go posprzątamy. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, bo wydarzyło się naprawdę dużo ciekawych rzeczy, jak w rzadko którym odcinku. <laughs> Także myślę, że było fajnie. <laughs> I cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Gorąco buziaczki ode mnie. I pa, pa, kochani.